Idziemy zogarnąć jakieś zakupy na szybko i wracamy do domu. Chcę Wam pokazać przepyszną rzecz, jak macie dostęp. To są pocięte ogony jagnięce. One mają część chrząstki w środku i naokoło dużo pysznego mięska. To się w Holandii nazywa tak, jak z Holandii mnie oglądają. Słuchajcie, jakie to jest pyszne. Zaraz Wam powiem, jak ja to robię. Wrzucam na rozgrzany olej do garnka to wszystko. Doprawiam tylko i wyłącznie solą ziołową. Tutaj jest wszystko. Pieprz, sól, jakaś tam suszona cebulka, no dużo, dużo. I tylko tym doprawiam. Dodaję tak grubiej pokrojoną marchew. Takie pół talarki, ale tak grubo pokrojone. Pokrojoną jedną cebulę. Wszystko to mieszam razem.
Pozwalam, żeby się razem wszystko podsmażyło. Mam tutaj kapustę, tą stożkową. Obieram pierwsze liście, zawsze wyrzucam. Podleję dosłownie odrobiną wody, żeby to mi się szybciej poddusiło z tym wszystkim. Przykrywam pokrywką. Poddusiło się troszkę. Sprawdzam widelcem, czy jest miękkie. No mięciutkie, już ładnie wchodzi, więc teraz mogę dorzucić kapustę. Kapustkę dorzucamy. Przyszła mi właśnie paczka z Zalando. Zaraz Wam pokażę, co to ciekawego. Oczywiście wszystko dla Aleksa. No tłucze się coś. No nie nagram Wam. No ale no niestety takie są uroki remontu. Jeszcze za ścianą warsztat, tam Krzysiek pracuje, ale chciałam Wam pokazać moje zamówienie z Zalando, ponieważ ostatnio weszłam na grupę szkolną i było tam ogłoszenie, że należy dzieciom kupić Gumiaki, gumowce, kalosze, zwał jak zwał. To zamówiłam mu coś takiego. Zamówiłam mu takie krótsze, za kostkę, bo w tych długich to tak te dzieci śmiesznie, niezgrabnie, bardzo widać, że niewygodnie im się biega. One są naprawdę fajne, tu mają gumeczkę. Skusił mnie komentarz jednej osoby, że są doskonałe dla dzieci z wysokim podbiciem, a Alex ma wysokie podbicie i zawsze mamy problem, ale faktycznie bez problemu wchodzą, bez problemu się zdejmują. W środku są cieplutkie, mają ciepłą wkładkę, ciepłe futerko i naprawdę nie są ciężkie, także super będzie mu się biegało, bo czasem wychodzą po deszczu, bo tu teraz taka w Holandii pogoda już będzie deszczowa, troszkę deszczyk kropi i nie zawsze chcą siedzieć w klasie, więc z tym ten zakup jest związany. Nie było mowy o innych ubraniach przeciwdeszczowych, ale kupując te kalosze wpadły mi w oko też na Zalando takie spodnie. Też one są na deszcz. Je się zakłada po prostu na te spodnie takie normalne, na ubranie normalne. Tu jest gumeczka pod stópkę, żeby one się nie podciągały, żeby nie zmoczyć. 116 rozmiar. Także zapakuję mu te kalosze i te spodnie do szkoły. Będą się przebierać, jak będą wychodzić na dwór. No i właśnie a propos tych zakupów, które robiłam do szkoły, sobie pomyślałam, że kupię mu już cieplejsze buciki, bo teraz te ma raczej takie sportowe, a już chciałam kupić za kostkę i wpadły mi w oko te Timberlandy. But jest skórzany, bardzo fajny, leciutki i skusiło mnie tutaj brak zawiązywanych sznurówek, bo ja mu kupuję takie buty, które mógłby on sobie sam założyć i sam zdjąć. A tutaj jest sznurówka, ale nie trzeba jej wiązać, tylko właśnie jest ściągana taka. Także super, bardzo fajne te buciki. No i jeszcze jedne, które mu zamówiłam, to już takie cieplejsze ugi, też skórzane. Też mają fajne w środku futerko, są cieplutkie i też super, bez problemu mu jego nóżka z wysokim podbiciem tutaj wchodzi. I pokazałam Karli, mojej córce, że zamówiłam właśnie małemu takie buty. Ona: mamo, oddaj, bo one nie mają usztywnianej pięty. No i mówię, faktycznie. No miała rację, mówię, ale przyjdą, to mu najwyżej odeślę. Ale ku mojemu zdziwieniu wyjęłam je z paczki i co się okazuje, one, te dziecięce, mają tutaj właśnie Usztywnianą tą piętkę. A mi takie ugi się często kojarzyły, widziałam na ulicy dziewczyny chodziły, to ta pięta tak do środka im spadała. No tu nawet nie da się, widzicie, używam siły tego przesunąć, żeby ona spadła w jedną lub w drugą stronę, bo naprawdę tutaj jest fajnie, solidnie to wszystko usztywnione. Oto właśnie naszycie takie sztywne powoduje, że ta pięta jest jednak usztywniana, także no nie odeślę. To jest takie miłe moje zaskoczenie. Także one też są leciutkie, fajniutkie i na pewno bardzo, bardzo ciepłe. Zresztą ugi same w sobie są bardzo wygodne też. Także tyle. Tyle moich zakupów. Dwie pary butów, kalosze i spodnie od deszczu. Na razie mu starczy. Kurtki ma, czapki ma, szaliki ma. Takie teraz typowo jesienne buty ma. No jeszcze temu doszły. Także na razie jemu dosyć wystarczy. Krzysiek prosił, żeby mu zrobić kawę. Więc oto i jest. Gdzie jesteś? Niosę. Niosę. Proszę. Taka od serca.
No, od serca.
Tak.
Dziękuję.
Znaczy nie za gorąco. Dużo masz pracy?
No.
Trochę jest.
To dużo. To wszystko też to tu jest.
O to jeszcze? A co to jest?
Klocki trzy osie, filtry, wycieraczki.
Wszystko do wymiany. O to klocki. Duże, nie? Duże auto, duże klocki. A Kano ci pomaga. Kano? Pomagasz tatuniowi?
Wynosi klucze.
Wynosi, no. Wynosisz wszystko? Stanęłam sobie tutaj, bo właśnie pomyślałam, tutaj też dwie szuflady, które są za mną. Pomyślałam, że to będzie mój następny cel w moim projekcie sprzątania przedświątecznego. Tutaj pod zlewem mam chemię i tutaj jest bardzo duży nieporządek, ale zanim się wezmę za te dwie szuflady, rozładuję zmywarkę i zrobię porządek z tym, co jest w zlewie. Nie rozśmieszaj mnie. Patrz, tutaj siedzi mój mąż i mnie rozśmiesza. <laughs> Mądrala. Zrobię najpierw porządek z tym, co jest w zlewie, a co się z tym wiąże, muszę najpierw rozładować zmywarkę. Dobra, bierzemy się.
No i właśnie muszę się wziąć za te dwie szuflady, bo tu jest Armagedon. Jedna i ta druga na dole. Są to szuflady gospodarcze ze środkami czystości. Och, więc dzisiaj przyjdzie na nie czas. Robimy. Tabletki do zmywarki, wszystko tu jest.